Witam wszystkich. Jest mi niezmiernie miło, że w końcu przyszedł czas na odcinek, w którym mogę opowiedzieć coś o swoim sezonie przygotowawczym do 2025 tego roku, a nie tylko wyjazdy, relacje z otwarć siłowni i podsumowania sezonu, więc dzisiaj u mnie na siłowni oczywiście, jak zwykle, trening ramion, który sobie upodobałem, tak, już gdzieś tam na początku tego roku, jak starałem się dopasować swoje w zasadzie metody treningowe i tak dalej. Opowiem o tym troszeczkę później, myślę, że z upływem czasu też, jeżeli chodzi o materiały, bo jakby podjąłem decyzję odnośnie tego, w jakim kierunku chcę iść, jeżeli chodzi o system treningowy i zwłaszcza jeżeli chodzi o klatkę i o moje barki, i w który wierzę, że pomoże mi w końcu rozbudować tę partię na tyle, żeby móc liczyć się w tych pierwszych miejscach, czy tam do tej pierwszej trójki na każdych proszę. Więc dzisiaj akurat nic z tego, nic z tych partii, natomiast pokażę Wam, jak trenuję swoje ramiona. Też powiem, powiedzmy, w trakcie będzie to widać, jakie metody zastosowałem tutaj i w dużej mierze myślę, że nie będzie tutaj większej filozofii, bo ruch w stawie łokciowym no, nie jest jakoś turbo skomplikowany do tego, żeby nie wiem, wymyślać nie wiadomo jak skomplikowane ćwiczenia i kombinować i rocket science tworzyć wokół całego treningu, nie tylko ramion, ale i wszystkich innych partii. Więc będzie bardzo prosto, ale będzie jednocześnie bardzo ciężko. Więc ja w zasadzie jestem rozgrzany, to zaczynam od pierwszego ćwiczenia, którym będzie uginanie ze skrętem z hantlami. Mam tutaj w planie 3 robocze serie, zrobię sobie jedną, dwie wstępne, tak pro forma, zresztą jak to zwykle bywa, i później normalnie 3 robocze i przy kolejnych ćwiczeniach już nie będę robił wstępnej serii, tylko od razu będę przechodził do serii głównych i roboczych. Nie łączę jakby na tym etapie, inaczej, nawet nie na tym etapie, ale w tych przygotowaniach mój trening ramion nie będzie wyglądał tak, że będzie to głównie trening, jeżeli chodzi o serie łączone, czy tam super serie. Najpierw robimy biceps, później będę przechodził sobie do tricepsu. Słuchajcie, mam dla Was mały challenge, bo jakby turbo często dostawałem pytania na przykład o to, co powinno się pić, czy o to, co ja piję w shake'u intra workout. Dlatego też dla zwycięzcy, który odgadnie, co mogę mieć tutaj, jest przewidziana nagroda. Na razie nie powiem jeszcze jaka, bo nic mi nie przychodzi do głowy, ale na pewno może coś z produktów ESN lub koło tego trafi do zwycięzcy. Więc w komentarzach wpisujemy, co może znaleźć się w shake'u intra workout Krystiana Wolskiego. Czas start. Tak jak wcześniej powiedziałem, po dwóch wstępnych seriach, tak naprawdę tych rozgrzewkowych, przechodzę sobie już do tych głównych serii roboczych, w których będę wykonywał od 12 do 15 powtórzeń w pierwszej, w drugiej od 10 do 12 i od 8 do 10 w tej trzeciej roboczej.
Drugie ćwiczenie, uginanie na modlitewniku z złamaną sztangą, wąskim chwytem. Tutaj też będą 3 serie na zakresie inaczej. Pierwsza seria jest 12 powtórzeń, druga seria jest 10 powtórzeń, trzecia seria jest 8 powtórzeń i nie robię tutaj już wstępnych serii czy tam rozgrzewkowych, bo po tych pierwszych jestem już na tyle dogrzany, jeżeli chodzi o czucie i o wszystko, że nie potrzebuję. Już lecę po prostu swoim normalnym jakby tym tokiem, który mam, bo też mnóstwo ludzi jakby ma problem z tym, ile robić serii wstępnych, na przykład, nie wiem, przed każdym kolejnym ćwiczeniem, które już jest w głąb treningu. U mnie zwykle wygląda to tak, że przed głównymi ćwiczeniami, jak nie wiem, siady, prostowania, jakieś tam wyciskania i tak dalej, czasami, nie wiem, jest 3, czasami 2 serie wstępne, wszystko zależy od tego, jak się czuję i na ile tych serii wstępnych potrzebuję do tego, żeby swój układ nerwowy czy mięśnie przyzwyczaić do serii głównych. Wiele ludzi uważa to za błąd, ja mam to gdzieś, tak po prostu czuję, tak mi się dobrze trenuje i tak trenuję od lat. Natomiast im dalej idę w trening, to okej, bywają ćwiczenia, że robię jedną serię wstępną po to, żeby zacząć sobie jakiś tam ciężar, a bywają takie ćwiczenia, w których przechodzę po prostu do głównej serii zaraz po poprzednim ćwiczeniu i zaczynam robić tę serię roboczą. I właśnie teraz zaczynam robić serię roboczą. Trzecim ćwiczeniem jest uginanie tutaj przy wyciągu, który jest za mną, z prostym gryfem. Troszeczkę taka trójbojowa formuła, bo są 3 serie po 5 powtórzeń. <laughs> Paweł się na mnie patrzy i się śmieje. 3 serie po 5 powtórzeń z kontrolowanymi w zasadzie fazą koncentryczną, ekscentryczną i też wydłużoną, tak? Więc stąd te 5 powtórzeń. I na takim no, dosyć większym obciążeniu. Co prawda myślę, że ten stos co prawda nie jest teraz zamknięty, ale mógłbym go spokojnie zamknąć na te 3 piątki. Natomiast biorąc pod uwagę to, że zwalniam ruch zarówno koncentryczny, jak i ekscentryczny i tak po dwóch wcześniejszych ćwiczeniach już te bicepsy mnie mocno palą. Więc ci, którzy uważają, że 19 serii w treningu na ramiona są głupotą, mają po części rację. <laughs> Jesteśmy przy czwartym ćwiczeniu w dzisiejszym treningu. Jest to uginanie, siedzę tutaj w oparciu o ławkę skośną i w zasadzie bez większej filozofii, tylko jedynie tyle, że ten skos ma spowodować maksymalne rozciągnięcie tego mięśnia i to, co w sumie najbardziej lubię w całym treningu ramion i odkąd pamiętam, kiedy się tego nauczyłem, że ma on powodować właśnie jakby taki trochę rehab przy przykurczonych bicepsach, gdzie wcześniejsze ćwiczenia były no takie mało rozciągające jakby, tak? To tutaj jest właśnie to ćwiczenie po to, żeby ten mięsień jeszcze rozciągnąć dodatkowo. I co? No i bez większej filozofii w zasadzie. Trenujemy ciężko, nieoptymalnie i tyle. Dobra, ostatnie ćwiczenie z naszego nieoptymalnego treningu. Uginanie na hammerze w metodzie FST7. 60 sekund przerwy pomiędzy seriami. Zakres powtórzeń na 8. Bez progresji z ciężarem, tylko na jednym obciążeniu. Pewnie pierwsze, nie wiem, 2-3 będą takie se, ale pozostałe będą, myślę, już na końcówce.
I don't see it like I used to see it, babe. Sex on fire, 'cause I want it to be the key.
Dobra, jednak po pierwszych seriach trzeba było zupgrade'ować naszą metodę, jeżeli chodzi o przerwy i skrócić je do najpierw 45 sekund, teraz już do 30, więc 30 sekund między przerwami i tyle sobie zostawię już na dłuższy okres czasu, bo zwyczajnie więcej nie potrzebuję. Biorąc pod uwagę okoliczności, że nagrywamy odcinek po prostu na YouTube, to po godzinie 10 i 10 minutach możemy w końcu przejść do kolejnej partii, czyli do tricepsu. Tutaj było 19 serii łącznie roboczych na sam biceps. To jest bardzo nieoptymalny trening, zaznaczam. Więc teraz w równie nieoptymalny sposób zaczynamy triceps. Kończyliśmy metodą FST7 biceps, tak tutaj przy tricepsie zaczynamy właśnie tą metodą. Będzie to prostowanie ramion z sznurem, generalnie rope press, ale z uwagi na to, że ja mam coś lepszego niż zwykły sznur, który wrzyna się w dłonie i jest niewygodny każdemu, kto na przykład, nie wiem, w zasadzie nawet nie każdemu, ale jak macie możliwość, to sobie na... Boże, na czym? Pomóż mi, Paweł. Na chińskiej stronie?
Na Temu.
Na Temu na przykład możecie zamówić właśnie takie paski, jak ja mam tutaj od Waldiego. Waldi pewnie też wziął z Chin, ale nieważne. I robić po prostu na nich wkładając dłoń. Jest dużo wygodniej, nie boli nasada po prostu tutaj dłoni. Możecie sobie nawet tą dłoń delikatnie jakby odwieźć do zewnątrz i jest zwyczajnie dużo wygodniej, tak? Tylko i wyłącznie dlatego. Więc 7 serii na zakresie 10-12 powtórzeń. Ja sobie muszę dopasować tylko ciężar, bo zrobiłem pierwszą, ale jest ewidentnie za mało, więc z upływem serii sobie go po prostu wyżarę.
Drugie ćwiczenie na triceps, wyciskanie wąskim chwytem. Ja sobie wybrałem maszynę Smitha akurat do tego, żeby nie musieć walczyć ze stabilizacją na wolnym obciążeniu. Cztery serie, zakres powtórzeń 10-8 i w zasadzie w planie jest tak, który skopiowałem, że jest 10-10, 8-8. I to jest moja trzecia seria. Dobra, nasz nieoptymalny trening dobiegł końca. Ostatnimi dwoma ćwiczeniami na tricepsy było wyciskanie francuskie tutaj w leżeniu na delikatnym skosie i prosty na wyciągu górnym pod chwytem. I w jednym i w drugim ćwiczeniu, przepraszam, nie, w wyciskaniu francuskim były 3 serie po 12 powtórzeń i tutaj na wyciągu były, akurat zrobiłem 4 serie od 12 do 10 powtórzeń, gdzie no tak naprawdę już po całym treningu i bicepsów i tej FST 7 na początku i wyciskaniu miałem faktycznie niezmęczony, także nie potrzebowałem za wiele, wiele więcej, żeby dokończyć ten trening. Natomiast chciałbym zwrócić uwagę, że oczywiście nie jest to trening dla każdego, żebyście też mnie źle nie zrozumieli, że no nie wiem, że w dzisiejszych czasach trening się optymalizuje, a nie go, nie wiem co, po prostu dobija taką objętość, która dla normalnego, przeciętnego człowieka, nawet nie chodzi o to, czy jest na wspomaganiu, czy nie, ale jest zwyczajnie za duża, tak? No bo w dwóch jakby partiach w dzisiejszym treningu łączna ilość serii wyszła 38 czy 30 albo 6, no 36, 38, już się pogubiłem, więc no jest to zdecydowanie za dużo dla osoby, która trenuje przede wszystkim naturalnie, która trenuje dla siebie.
Albo 6.
Natomiast ja trenuję zawodowo i wyczynowo i dla mnie, nie wiem jeszcze, czy to będzie optymalnie i dobrze, tak, bo jestem dopiero na początku swojego prepa. Natomiast wierzę w to, że każdy ciężki trening po prostu owocuje. Nieważne jakimi metodami i w jaki sposób się go zrobi. Ważne, żeby był odpowiednio ciężki, tak? Ale wiem też, że jakby znaczenie słowa odpowiednio ciężki dla każdego znaczy co innego. Tak też, cóż mogę więcej powiedzieć? Tak będzie wyglądał przez najbliższe, nie wiem, kilkanaście albo kilkadziesiąt tygodni. No, kilkadziesiąt, kilkanaście na pewno mój trening ramion. Co do reszty partii, to z czasem wszystko wyjdzie, natomiast na dzień dzisiejszy chciałbym Wam bardzo podziękować za uwagę w dzisiejszym odcinku. Oczywiście zachęcam do korzystania z kodu Krystian Wolski na pl.esn.com.
I co jeszcze? No i oczywiście do śledzenia moich poczynań i przygotowań do zawodów w tym sezonie, które będę zaczynał we wrześniu, na początku lub w połowie. W każdym razie od września, więc mam sporo czasu na to, żeby się poprawić, tak jak większość mi mówiła i pisała w komentarzach.